Szukacie dobrego prezentu? No to kupcie komuś poduszkę. Pokażecie, że zależy Wam na tej osobie, dlatego że to nie tylko kwestia pieniędzy, ale dbacie tutaj o zdrowie, o komfort tej osoby. I taki prezent może być naprawdę wartościowy. To teraz zrobimy test kilku poduszek, które mogą być dobre na prezent. Najbardziej uniwersalne i polecane przez nas. Pierwszym modelem, najtańszym, to będzie poduszka Velfont, pakowana w takie opakowanie foliowe, może nie najładniejsze, ale zapakowana. trzysta pięćdziesiąt złotych, około czterysta trzydzieści złotych poduszeczki PerDormire, jedna termoelastyczna, druga wysokoelastyczna. Poduszeczka PerDormire Moore pakowana jest w taki wałek, więc tak będzie wyglądał wasz prezent. Oczywiście można jakiś kartonik do tego dorobić i wtedy by było ładniej, ale tu też można w ładny sposób opakować, więc idealne na prezent. Taki później efekt z tego wyjdzie, podusia. Ta jest składana na połowę i mieści się w kartoniku. To jest poduszka Super Soft e, marki PerDormire. E, później poduszeczki około sześćset złotych e, Comfort e, marki Tempur. E, jedna w chłodzącym pokrowcu, druga w zwykłym. Takie opakowania e, ekologiczne w tej chwili. Ładna etykieta, oznakowanie, data produkcji, wszystko jest na tej poduszce. No i najładniejsze opakowanie ma poduszeczka Sonata. Zaraz wyjaśnię, dlaczego te poduszki polecamy jako uniwersalne na prezent. Zaczynamy testy od Velfont Visco Soft. To jest termoelastyczna poduszeczka, bardzo miękka, przyjemna. Bardzo fajnie się dopasowuje do głowy. Dla mnie bardzo wygodna. Testujemy na średnio twardym, lekko twardym bym powiedział, materacu, więc poduszka może być troszeczkę wyższa, ale na tej poduszce głowa się bardzo ładnie układa. Czuję, że jest podparta pod szyją, szyja jest podparta, także tą poduszeczkę poleciłbym zarówno dla osób i wysokich, jak i niskich, dla pań i dla panów. Kolejne dwie poduszki to PerDormire. Jedna jest termoelastyczna, bardzo podobna do tamtej, ale troszeczkę dłuższa i odrobinę twardsza. Więc ta poduszka też już z nami jest wiele, wiele lat w sprzedaży. Klienci bardzo sobie chwalą i na tej poduszce też bardzo dobrze dopasowuje się to do ciała. I również głowa za wysoko nie podchodzi, da się na tym spać, naprawdę rewelacyjna, jeżeli chodzi o miękkość, wygodę.
Druga podobna poduszka, tyle że już dużo bardziej sprężysta i można by powiedzieć, że miękka, więc głowa wpada troszeczkę niżej. Dla mnie bardzo wygodna poduszka. Dodatkowo chłodząca powierzchnia, więc ten materiał cały czas czuję, że z jednej strony chłodzi, a z drugiej strony jest inny materiał bez opcji chłodzenia. Także też bardzo wygodna poduszeczka do spania na wznak i na boku dla osób, które nie lubią piany termoelastycznej na przykład. Kolejna poduszka to Tempur Comfort. Ona występuje w dwóch twardościach. Wersja medium byłaby bardziej wskazana dla osób dorosłych, dlatego że jest wyższa i troszeczkę twardsza. Występuje w dwóch pokrowcach, trochę droższy, około stu złotych pokrowiec e, chłodzący, a klasyczna poduszka to około sześćset trzydzieści złotych. Pamiętać należy, że e, zawsze są jakieś promocje, kody rabatowe można wygenerować i dzięki temu ta cena może być znacznie niższa. No i patrzymy, jak to się układa pod naszym ciałem. Pamiętamy, że poduszeczka powinna być tylko pod głową i pod szyją, natomiast ramiona powinny swobodnie leżeć sobie na materacu. I jak dla mnie to jest bardzo fajna poduszka również do spania. Ona się dopasuje, pianka termoelastyczna nagrzeje się i ładnie układa ciało. Natomiast pokażę Wam jeszcze coś. Ta poduszka dodatkowo ma mielony materiał. Ona jest złożona z dwóch takich płatów piany Tempur i do tego ten materiał można sobie przesuwać. Można sobie uformować tak, że tego materiału jest tu więcej, tu mniej i będziemy mieli taki ortopedyczny kształt, a tu wyżłobienie na głowę. I patrzcie, co się dzieje. Mamy poduszkę o klasycznym kształcie, ale zachowuje się ona jak poduszka ortopedyczna. Szyja jest pięknie podparta, tego materiału jest tu dużo. On jest dosyć twardy, także bardzo fajne dopasowanie i można spać. Ja bym już w ogóle przestał kręcić ten film, tylko od razu kimnął. Ale działamy dalej. Została nam jeszcze jedna poduszka do przetestowania. Ta jest bardzo wygodna, najbardziej uniwersalna poduszka marki Tempur. I jeśli chcecie zrobić komuś dobry prezent, to coś takiego będzie hitem. No i ostatnia poduszka na prezent, którą tu Wam zaprezentuję. W sumie podobna cenowo do tamtej, też najtańszy model, czyli rozmiar S w klasycznym pokrowcu około sześćset parę złotych. Jeżeli wybierzemy chłodzący, to w najwyższym modelu będzie około dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Pamiętamy o rabatach, pamiętamy o kuponach, kodach rabatowych, więc to wszystko może być w promocji tańsze. Dlaczego ta poduszka może być na prezent? Dlatego, że trzeba troszeczkę wziąć pod uwagę wymiar tej osoby, budowę ciała. Dla osoby niskiej budowy, małej wybierzemy S-kę, dla średniej M-kę, I L dla osoby o szerokich, dużych ramionach. Ta poduszka też fajnie się dopasowuje, jeżeli chodzi o kształt. Podpiera fajnie szyję, odchyla głowę do tyłu, więc tutaj nie mamy nic ściśnięte. Dodatkowo jest fajna dla osób, które śpią na boku. Jest miejsce dla ramienia, dla ręki. Śpimy sobie tutaj. Poduszka nie podnosi nam głowy do góry, mając rękę pod poduszką, więc tak sobie spokojnie można tutaj rękę trzymać. Więc dla panów, którzy nie mogą spać na boku albo lubią spać na boku, to będzie idealna. Jeżeli dajesz komuś poduszkę w prezencie, to dajesz mu nie tylko materialną rzecz, to, że wydałeś pieniądze, ale dajesz mu komfort, dajesz mu zdrowie i taki prezent może być szczególnie wartościowy.